Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie Panu, braci i siostry, kochani moi, druga niedziela Wielkiego Postu. Wsłuchując się w Ewangelię z dzisiejszej niedzieli, myślami wracam na górę Przemienienia Pańskiego. Próbuję sobie wyobrazić ten moment, kiedy Jezus Chrystus razem z uczniami wszedł na górę i wobec nich przemienił się. Jego szaty stały białe, lśniące. Daje świadectwo tym, którzy jeszcze mają wątpliwości, że On jest Synem Bożym. My potrzebujemy przemiany naszych serc, aby na co dzień odnaleźć w sobie siłę wchodzić na górę przemienienia. Wielki Post, który przeżywamy, jest czasem nie tylko rezygnacji z pewnych przyjemności, z których korzystaliśmy, ale próba, próba naszej wiary. Gdy wsłuchuję się w liturgię słowa i spotykam się z Abrahamem, który musi ofiarować swojego jednorodzonego syna jako ofiarę całopalną, to zadaję sobie pytanie, czy ja jestem w stanie na tyle zaufać Bogu? Ojcze, oto są drwa, a gdzie jest ofiara? Pyta go syn. Odpowiedź Abrahama jest jednoznaczna. Bóg sam sobie obrze ofiarę. I to staje się dla nas nie tylko możliwością otwarcia na miłość Boga, ale także zaufanie Mu. Bóg nie oszczędził własnego Syna i wydał Go za nas. Na górze przemienienia ja wpatruję się w krzyż Chrystusa Pana i uświadamiam sobie, że miłość Chrystusa jest bezgraniczna. On nie pyta mnie o moje grzechy. On nie pyta mnie, czy jestem mu wierny, czy nie odnajduję drogi do Niego. On mówi, zaufaj mi do końca. Kocham Cię.
Okres Wielkiego Postu, który przeżywamy, często w naszym życiu kojarzy nam się tylko i wyłącznie z postem dotyczącym posiłków. Ale czy jesteśmy w stanie wyjść na pustynię i przetrwać w ciszy, aby odnaleźć swoją relację z Bogiem? Uczniowie, widząc to, co się dzieje na górze Przemienienia, mówią Jezusowi: Panie, dobrze, że tu jesteśmy, postawimy tu trzy namioty, zostaniemy tu. A Jezus mu mówi: nie, pójdziemy. Pójdziemy, aby głosić ludowi dobrą nowinę, aby tym, którzy są wystraszeni, zalęknieni, zabłąkani, odnaleźli tą radość z tego, że są dziećmi Bożymi. Jedno jest przyjąć, czy umysłowo wyznawać wiarę Jezusa Chrystusa. Drugie to uwolnić swoje serce. Znajdźmy, kochani moi, tą wielką radość z tego, że Bóg, dając nie tylko potwierdzenie swojej miłości w cierpieniu i śmierci swojego Syna, daje także nam możliwość powstania. Wstanę i pójdę do mojego Ojca i powiem: zgrzeszyłem, Ojcze, przeciwko Tobie i niebu. Ale żeby tak się stało, trzeba mieć odwagę. Trzeba mieć odwagę, aby pokonać odcinek czy górę, aby wdrapać się ku wierzchołkowi i oddać się w zaufaniu. Niech okres Wielkiego Postu, niech ta druga niedziela Wielkiego Postu da nam radość, pełnienie Bożej woli i całkowitej rezygnacji z tego, co nas paraliżuje w życiu duchowym. Amen.